Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś przychodzę do Was z ekspres losami. Tak jak na większości kanałów pojawiają się, no, od czasu do czasu można sobie kupić. Ja jeszcze odcinka z tymi losami nie wstawiałam. Kupiłam sobie po jednym z każdego, także mam 10, 15, 29 zł. Taki komplecik kosztuje, jakby ktoś chciał, z każdego rodzaju po jednym. I patrzymy. Mam tu jakieś długopisy. To sobie zaznaczę. Szybka kasa. Pierwszy losik. I tak, siódemka jest. I tu są 2 złote. Tak, siódemka, jest dolar. I jest ten dolar w tym. Serduszka nie widzę i wiśni też nie widzę. No to jest dwójeczka na pierwszym tym. Nawet nie sprawdzałam wcześniej. Drugi losik za 2 złote, pełna skarbonka. I tu szukamy wygrywających liczb. Osiemnastka. Jest osiemnastka, o proszę. 22. No tu już nie ma. 25, dali 24 i szóstka jest 7, czyli kolejna dwójka wpadła w pełnej skarbonce. Kolejna zdrapka, ten szybki los za 5 zł, gorąca kasa. I tu musimy znaleźć co najmniej 3 liczby spośród grających liczb w moich liczbach. Będę się motać oczywiście. Dziewiątka. I sprawdzamy. Te losy to są dla mnie takie śmieszne. 38. Nie ma. 29. O, jest 29. 33. 33 nie ma. Szóstka. Też nie widzę. 21. Nie ma. 2. Nie ma. 8. Nie ma. 19. Widzę tylko 18 i 32. Nie ma, nie widzę. Jeszcze sobie to sprawdzę, ale wydaje mi się, że jest tylko jedna ta cyfra. Kolejna to krzyżóweczka i tu szukamy trzech słów. Z naszych liter muszą się utworzyć. No i patrzymy. Opad. Nie mam literki O. No więc wszystko z O jest wykreślone. Strop, osa, boa. Dobra. Emu.
M, U. Tutaj mam pierwszy, to sobie tak zamarzę. Musztarda. Nie mam literki S. Także tu wszystko z S odpada. Kra. K nie ma R, też odpada. Został się car, nie ma R. I rdza nie ma R. Oraz Zeus z EU nie ma S. No tak. Jeszcze jest akwen. A, K, W, E, N. I tu jest drugie słowo. Wydaje mi się, że są tylko te dwa. Tutaj jest jeszcze trybut, ale nie ma R. No także jest ta krzyżówka przegrana. Kolejne z Ekspres Losu to słówka. I tu musimy znaleźć trzy słowa. Muszą się utworzyć co najmniej z 10. I mamy tak, Bóg, nie ma B, ser, S, E, nie ma R, puch, P, U, C, H, tutaj jest, Sejm, S, E, I, M też jest, pokaz, P, O, nie ma K, Omega, O, M, E, nie ma G, bo to jest chyba C. Tak, nie ma G. Boston nie ma B. Wygrana nie ma R. Nikotyna nie ma K. I Violetta. W, I, O, L, E, T, T, A. I jest Violetta, czyli jest 5 zł. Są trzy słowa. Jeszcze raz. Puch, P, U, C, H, Sejm, S, E, I, M i Violetta. W, I, O, L, E, T, T, I, A. Tak jest. Tutaj mam 5 zł. I ostatnia Ekspres Losu, Vegas. I tutaj szukamy trzech symboli i wygrywamy zgodnie z taką legendą. Dobrze, trzy takie same. Tutaj nie ma, nie ma. Dwie podkowy.
Jest gra ósma. Mam 3 razy tą pomarańczkę. Zaraz sprawdzimy, ile to ta pomarańczka daje. Tu są dwa zegary. Tutaj są wiśnie. No i tutaj już nie ma. W 15 są dwa diamenty. 10 zł zwrotu. No to fajnie. Tu mamy tak 10, 15, 19 zł, także dyszka na minusie z tych losów. No, nie wiem, czy je jeszcze powtórzę. Raz można spróbować. Wszystkim bardzo dziękuję za uwagę, za oglądanie, za komentarze, za subskrypcję i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!